Mamy drugi zwiastun filmu o Minecraft, a więc zejdźmy w dół tej kopalni niesamowitości. Okej. Pszczółka sobie leci, którą już chyba widzieliśmy na jakichś social mediach, albo w tamtym zwiastunie?
Zwą mnie Steve.
Ej, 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 cofnij, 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 cofnij. Będziemy to przy okazji analizować. Dzieciom wstęp wzbroniony. Jeżeli wszystkie ważne napisy w tym filmie będą po polsku, to naprawdę wielki szacunek. No, lokalizacja filmów uważam, że to jest jedna z najfajniejszych małych detali, ale które mega cieszą.
Od małego ciągnęło mnie do kopalni.
Okej, mamy tego dzieciaka, w ogóle z tym chłopcem już były jakieś memy, ludzie uważają, że to jest A I, to już się też mi gdzieś tam przewinęło i pokażcie mi to jeszcze raz. No wygląda to trochę sztucznie, przez to jak on trzyma ten kill-off, ale nie sądzę, żeby to było A I. No za dobrze wyglądają te maszyny z tyłu.
Od małego ciągnęło mnie do kopalni.
No dziwne zainteresowanie, ale nie będę, słuchajcie, tego jakby...
Tego nikt mnie nie przegeniali.
Świetnie. Nie będę tego komentował, tak chciałem powiedzieć. Każdy ma różne zainteresowania, nie?
Ale pragnienie było za silne. Więc pewnego dnia zacząłem kopać.
Okej, mamy Jacka Blacka. Imo tutaj Jack Black wygląda bardziej jak Steve niż później, kiedy ma chyba swoją wtedy naturalną brodę. To wygląda po prostu lepiej. Zostawcie suba za tą reakcję, co?
Więc pewnego dnia zacząłem kopać. I tak kopałem, aż wreszcie znalazłem
Kopałeś, kopałeś i... I znalazłeś kulę dominacji? Czy jak to było? Kulę władzy, o nie dominacji. Kulę władzy, jak ta z Minecraft Dungeons. Więc chyba to jest coś takiego. I otwiera się portal, który już widzieliśmy. Nie gadaj.
cudowny świat, w którym można stworzyć wszystko, co się
Dali C cztery osiemnaście. Jak w całym filmie będzie jakaś aranżacja muzyki C cztery osiemnaście, wiecie, taka filmowa, to serce się po prostu raduje.
wymyśli. O ile to wymyślone coś da się zbudować z bloków.
No tak, pszczoły wielkości głowy człowieka to jest normalna sprawa. Mamy pieska z bliska.
Grzeczny pies.
Pokażcie mi go jeszcze raz. Okej, no pasuje do tego świata. To jest drugi raz, jak widzimy tego psa, tak? Raz widzieliśmy na tle księżyca, a teraz widzimy go już z bliska. Już w kwietniu. Kurde, słuchajcie, jak to będzie rzeczywiście w Polsce też w kwietniu, no to będzie najwspanialszy prezent na urodziny, naprawdę. Ja mam siódmego, a to jest chyba premiera czwartego.
Gdzie my jesteśmy?
Zaraz, coś ty za jeden.
Gary Śmieciarzyna Garrison. Gracz roku osiemdziesiątego dziewiątego.
Okej. Wiemy, co ten pan będzie robił w tym filmie.
Ach, nieważne.
Witajcie na powierzchni.
Na powierzchni? Okej. Pamiętaj, zostaw suba za tą reakcję.
Chcecie dać wyobraźni zaszaleć?
Jeśli tak zostało przetłumaczone Overworld, to spoko, chyba pasuje. Nie zrobiliście tego. A jak to zrobiliście, to kolejna sprawa, która mnie kupiła, nie? To jest takie naprawdę mrugnięcie okiem do, do, do gracza, nie do widza. Przeciętny widz, który pójdzie na ten film do kina, raczej będzie poznawał ten świat, a do gracza jest to cudowne. No przecież słuchajcie, no Farma kurczaków, tak? Wszyscy wiemy, jak to się robi. Jak oni zrobili to fizycznie, jak to jest jakiś, słuchajcie, odlew. Ja uwielbiam praktyczne efekty i kiedy połączymy je z C G I, to zawsze wychodzi lepiej niż samo C G I, więc jeśli to jest, słuchajcie, coś namieszane jedno z drugim, no to no szczerze wygląda smakowicie. Chociaż mam w głowie, że to jest jakiś plastik.
Jakbym nie wiedział.
Okej. Słyszymy Jacka Blacka po polsku. Ja wiem, że to jest zachów głosu chyba z serii Jumanji. Dalej mi coś nie gra. Brak mi w tym głosie czegoś, słuchajcie. Jak ja mam w głowie głos Jacka Blacka, to pamiętam go trochę inaczej. Jest tam w tym głosie ta chrypka. Tutaj tej chrypki tak kurczę brakuje mi. Najlepiej podłożony Jack Black moim zdaniem był w Muppetach z dwa tysiące jedenastego. Poszukajcie sobie, kto tam grał. Tam grało wszystko. I ekspresja, i barwa, i ta chrypka, i charyzma. Tutaj troszeczkę mi czegoś brakuje.
Jakbym nie wiedział.
Pigliny znowu. Mam wrażenie, że cały trailer jest, słuchajcie, troszeczkę zdesaturowany?
Siły mroku chcą zniszczyć ten świat. Powstrzymamy je tylko, tworząc coś niezwykłego.
Będziemy mieli więcej takich ujęć w filmie? Powiedzcie, że tak. No wygląda to cudownie. Ja bym chciał, słuchajcie, taką tapetę.
Tworząc coś niezwykłego.
Mamy pierwszy widok też szkieletów.
Zajrzyjmy do...
Przyjrzyjmy się, co tu, słuchajcie, jest na tym. Mamy fajerwerki. Albo to jest kołczan, którego w Minecrafcie nie mamy, a który był planowany. Albo to jest jakaś poszewka na lunetę. Albo to jest coś, co dostaniemy. Buty ze skrzydełkami to są chyba rzeczy z Minecraft Dungeons. Ty, to są chyba złote marchewki! Arbuza i to chyba złotego. Chyba znowu złote jabłko. Czy no oczywiście złotą zbroję, która wygląda trochę śmiesznie, bo ten hełmik jest mały, ale kupuję to, bo to ma pasować jednak na człowieka. Jeżeli zobaczymy Jacka Blacka w tym, to parsknę śmiechem, jak pójdę na to do kina. Wow! Leciliśmy na L trzy, dobra. Ten shot już widzieliśmy. Pokaż mi tego zombiaka. Czy on mu wyrwał rękę? O panie! Mu tu coś ciekło! No i słuchajcie, nie, no i ten golem. Golem wygląda jak... jakby rzeczywiście był, słuchajcie, odlany z żelaza. I to wiecie, w takiej brudnej jakiejś formie starej. Cudowne. Nie zdziwiłbym się, jakby to był rzeczywiście fizyczna rzecz na planie. Nawet jestem skory powiedzieć, że to jest lalka. Jeżeli jest to C G I, to jest bardzo dobre C G I.
Co to za śmieć?
To Ender Perła. Gdzie rzucisz, tam cię przeniesie.
Ender Perła. Przypominam o subie, kto nie dał, to zostawię w tym momencie.
I miałem taką tylko jedną.
Okej.
Żadna strata.
Fajnie, że użyli Ender Perła, nie starali się tego jakoś inaczej przetłumaczyć. Jeżeli będą tak z całym filmem szli wedle javowego tłumaczenia, super, ktoś jest tam kompetentny, wie jak to robić, czapeczki z głów, oby tak dalej. Oby całe tłumaczenie filmu, rzeczy z gry było wyciągnięte z polskiego tłumaczenia Javy i będę szczęśliwy.
Właśnie, jeszcze jedna ważna sprawa.
Idzie noc, znowu mamy to ujęcie, które już znamy.
I już noc.
Nie za szybko się ściemniło?
I zobaczymy chyba szkielety, tak? Tak! Zobaczymy szkielety! O panie! Mamy pająka! Ale w ogóle szkielety dla mnie wygrywają. A pokażcie mi zombiaki, bo tu też widzieliśmy kawałek zombiaka.
Okej. Tak się prezentują zombiaczki. Myślę, że tak większość z nas sobie wy wyobrażała. Podoba mi się, słuchajcie, ten styl. I idziemy w wesołe fantazy. Przesłuchajmy sobie jeszcze raz teraz dla głosów.
Minecraft film, ujęcie drugie.
Zwą mnie Steve.
Zwą cię Steve, okej, to już znamy.
Od małego ciągnęło mnie do kopalni.
Czegoś mi brakuje dalej w tym głosie, ale może ujdzie.
I co z tego, i tak mnie przeganiali.
Porównamy sobie zaraz z oryginalną wersją. To ujęcie też jest bardzo fajne.
Ale pragnienie było za silne. Więc pewnego dnia zacząłem kopać.
Ale super za lokalizację, dalej będę to powiedział, super za lokalizację, to jest wielki plus.
Kopałem, aż wreszcie znalazłem
Jeżeli będzie tak w całym filmie, no to miód na serducho.
to. Cudowny świat, w którym można stworzyć wszystko, co się wymyśli.
Też tak uważam.
O ile to wymyślone coś da się zbudować z bloków.
Hmm, no, a wy możecie zostawić suba.
Grzeczny psiak.
Grzeczny. I fajnie wyglądający, koniec końców.
Gdzie my jesteśmy?
Zaraz, coś ty za jeden.
Stary śmieciarzyna Garrison.
Jason Momoa chyba też ma zachowany głos, więc propsy znowu dla, dla ludzi od dubbingu.
Gracz rok. A, nieważne. Rzadko do tego wracam.
Witajcie na powierzchni.
Wreszcie się zaczynamy czegoś uczyć, a nie, że w każdym filmie znany dany aktor ma znowu inny głos.
Chcecie dać wyobraźni zaszaleć?
To jest super.
To się da.
To jest super ujęcie. No i biedny kurczaczek, ale wygląda smakowicie, no chociaż z tyłu głowy wiecie.
Mam sen z godziną sen.
Jakbym nie wiedział. Siły mroku chcą zniszczyć ten świat.
Całościowo brzmi to moim zdaniem dobrze, ale musimy sobie porównać do oryginału. Dobrze zrobiony dubbing to taki, który nie wybija, nie? I ten takim jest. Jakby wierzę, że to po prostu są ci bohaterowie i
Co to za śmieć?
To Ender Perła. Gdzie rzucisz, tam cię przeniesie.
nie wybija mnie to osobiście, więc super.
Akurat.
Nie rzucaj! I miałem taką tylko jedną. Żadna strata.
No nie, no żadna strata, ale słuchajcie, sytuacja jak z jakichś serwerów normalnie, to nie wiem czy celowe, ale działa.
Ekstra. I już noc.
Nie za szybko się ściemniło?
Wow! Słuchajcie, chyba najlepiej podłożona kwestia w całym. Naprawdę ta pani tutaj zdubbingowana świetnie.
Nie za szybko się ściemniło?
Widzicie? Mm, mm. Tu była dbałość naprawdę o, o szczegóły i ktoś, kto tłumaczył tutaj dialog, postarał się. Teraz posłuchajmy sobie oryginału.
Minecraft trailer, take two.
Podejście drugie. Oki. Zostawcie suba za tą reakcję, co?
I am Steve. As a child, I yearned for the mines, but something always got in the way.
O kurczę. Tutaj też jest tak spokojnie.
Go on! Get out of here!
Wow. Ja myślałem, że... Może ja źle zapamiętałem głos Jacka Blacka, ale...
But the call of the mines was too strong. So one day, I started digging and digging
Ej. Mam wrażenie, że być może ja się tu mylę i głos jest dobrze dobrany.
until I found...
Ma, ma rzeczywiście tą chrypkę w głosie.
As long as what you imagine can be built out of blocks,
Ale chyba muszę zwrócić honor. Pamiętaj, zostaw suba za tą reakcję.
Where are we?
Bo głos moim zdaniem brzmi bardzo podobnie.
Don't I know it?
Ale jednak troszeczkę brakuje tej chrypki w głosie. Tak troszeczkę. Porównując, słuchajcie sobie głosowo, jak zawsze myślę, polski dubbing trzyma poziom. Słuchajcie, czekam na ten film, ja się cieszę, wygląda to naprawdę dobrze. Zobaczymy, jak to będzie fabularnie, bo to jest najważniejsze. Mnie osobiście się to podoba. Dajcie znać, jak wam.